Można mieć najlepszy warsztat wokalny, ale jeśli nie śpiewa się z emocjami, trudno oczekiwać, żeby odbiorca wyczuł to, co chce przekazać artysta. A my, drodzy Państwo, dzisiaj jesteśmy świadkami wspaniałych występów wokalnych i tym naszym wspaniałym artystom na pewno nie jest trudno poruszyć nas do głębi. Kamil Pracoń, który za chwilę przed Państwem zaśpiewa, jest uczestnikiem Środowiskowego Domu Samopomocy w Leszczynach, filia w Zmysłówce od dwóch lat. Podczas tego pobytu dał się poznać jako wspaniały wokalista. Wykonywany przez niego repertuar jest bardzo różnorodny. Śpiewa utwory zarówno klasyczne, jak i biesiadne. Niejednokrotnie Kamil umila śpiewem pokonywaną drogę powrotną do domu swoim opiekunom i kolegom. Sprawia, że nudna, codzienna trasa staje się przyjemniejsza, śmiało można wtedy powiedzieć, iż jedzie wesoły bus. W czasie wolnym Kamil lubi, lubi grywać na keyboardzie, często przyśpiewując do przygrywanej melodii, słucha audio opowiadań, uczestniczy w spacerach, maluje, przelewając swoje emocje na papier. Jednak jego największą pasją jest właśnie śpiew. Bardzo szybko uczy się nowych utworów, poszerzając tym swój wachlarz wokalny. Na dzisiejsze wystąpienie Kamil rzetelnie się przygotował i mamy nadzieję, że włożona praca zostanie nagrodzona gromkimi brawami. Zapraszamy do wysłuchania utworu Seweryna Krajewskiego pod tytułem Każdy swoje dziesięć minut ma. Myślę, że właśnie Kamil przed Państwem też będzie miał swoje dziesięć minut. Zapraszamy serdecznie Kamila.
Każdy swoje dziesięć minut ma, by na jawie przeżyć wielki sen. Teraz właśnie los twój szansę da. Czuję, że na całość mogę iść. Patrz, jak ja zaczaruję Świat. On mi da to, co będę chciał. Coś ci powiem, wierzę tylko sobie. Spróbuj tak jak ja. Przeznaczenie nagle daje znak. Sercu każe dużo szybciej biec. Każdy chodnik twoje imię zna. Wypisane kredą metr na metr. Tak, to ja, ten z twojego snu. Tak, to ja jestem sobą tu. Otrzyj oczy, sercu sól zaszkodzi. Lepiej jest bez łez. Patrz, jak ja zaczaruję świat. On nam da to, co będę chciał. Coś ci powiem, wierzę tylko sobie. Spróbuj tak jak ja. Każdy musi swój egzamin zdać. Choć walka ma czterdzieści kilka rund. Jedni godzą się ogony gnać, inni gonią znikający punkt. Tak, to ja, ten z twojego snu. Tak, to ja jestem sobą tu. Otrzyj oczy, sercu sól zaszkodzi.
Lepiej jest bez łez. Patrz, jak ja zaczaruję świat. On nam da to, co będę chciał. Coś ci powiem, wierzę tylko sobie. Próbuj tak jak ja.